Strony Kapity, jak pamiętacie, jest już odcinek na moim kanale z tego, że wyszedł Skibidi Toilet, uwaga, 57 part drugi, wyszedł godzinę temu, ja już go nagrałem, chyba jestem pierwszym polskim youtuberem, który go nagrał. Mogę się mylić, bo jak ja to nagrywam, to jeszcze nie było nikogo, no chyba że z Anglii, ale w Anglii to chyba, nie, no chyba ta sama godzina, ale się nie znam. Naprawdę to są miliony. No, brawo, udało się. Mieli rację z tymi wyciekami. Mieli naprawdę rację. Więc z okazji tego kanał powraca, bo za dużo rzeczy się dzieje. Nie mogę być jak Fireroad, że zostaję bez komentarza i odchodzę z YouTube'a. Już będą 3 odcinki nowe, jeszcze później czwarty i piąty może wrzucę. No i oczywiście zobaczycie jeszcze shorta i jakby coś pod shortami najnowszymi zgłaszajcie się, to ja najwyżej narysuję wasze awatary, bo mam talent akurat. Zauważyłem to dopiero po 5 latach rysowania zauważyłem, że mam talent. Więc jakby coś, zgłaszajcie się, postaram się jak najładniej i teraz możemy pięknie żyć, bo part 2 już jest i możemy żyć z tym, że Titan Speakerman jest wolny, ale najbardziej mnie to smuci, że Titan, znaczy Titan, Boże, że Ninja Cameraman jakby leży dalej tam, ale żyje, bo widzieliśmy, jak się rusza, no. Więc jest szansa, że 50, Boże, myli mi się, w trzeciej części, bo musi być trzecia część, pojawi się, później ta przyleci ta TV Woman, plącze mi się język, za dużo wrażeń, przyleci Camera Woman i mu pewnie pomoże, jak wszyscy na to liczą. No, pojawiła się TV Man, znaczy TV Woman, myli mi się wszystko. No i się pojawiła, no i odmieniła go z kameramenem. Będę mówić kameraman, a nie ta... Boże, nie wytrzymam. I mam jeszcze nadzieję... Co to jest?
Dobra, to już wiedzieliśmy. Miejmy nadzieję, że za niedługo zobaczymy jeszcze dużego TV Mana, czyli Titan TV Mana, bo naprawdę smutno jest bez niego.
Co będziesz jadła na śniadanie?
A ja już chcę nagrywać kolejny odcinek, pewnie za 2-3 dni pojawi się nowy odcinek, więc teraz możemy tylko czekać. A robimy teraz daily na kanale.